Witam serdecznie. Wiosna jest w pełni. Warto korzystać z jej dobrodziejstw i dziś zrobię najlepszą zupę na świecie wiosenną, a mianowicie barszczyk z botwiny. Do przygotowania barszczyku potrzebujemy kawałeczek mięsa wieprzowego, tu mam żeberka, włoszczyzna, buraczek. Buraczek będzie nam później potrzebny, suszony lubczyk, ziele angielskie i listki laurowe. Najważniejsze, botwinka świeża. Umyte mięsko przekładam do garnka. Dodaję włoszczyznę, marchewka, pietruszka, por, seler, listki i ziela. Zalewam wodą. Troszeczkę soli. Na początek niedużo. W trakcie gotowania będziemy próbować i ewentualnie dosalać. Tak przygotowany wywar zamykamy i gotujemy do miękkości warzyw na bardzo małym ogniu. W trakcie gotowania po zdjęciu trochę szumowin dodaję lubczyk i jeszcze chwilę gotujemy. Warzywka już ugotowane. Mogę sobie ich powyciągać. Mięsko też. Warzywek nie wyrzucamy, przydadzą się później. Piękny, aromatyczny rosołek wyszedł. Jaki zapach. Kolej na naszego buraczka. A ja go tu pocięłam ładnie taką drobną kosteczkę. Jest też buraczek odcięty od botwinki. Wrzucam do wywaru. I to ma tak się gotować około 10 minut. A ja w tym czasie przygotuję sobie botwinkę. Ponieważ to jest młoda botwinka, to ja kroję razem z tymi łodygami. W międzyczasie pokroję sobie cebulkę do ziemniaczków. Teraz na patelnię i smażymy na rumiano. Przygotuję nasze warzywa do zupy. Można to sobie zetrzeć na tarce na grubych oczkach, ewentualnie tak jak ja tu robię, kosteczkę. Pod koniec gotowania wrzucę ją do zupy. Kawałeczek selera i pietruszkę. Warzywka teraz wrzucam do zupy. Troszeczkę potrzebuję cytrynki, soku, żeby barszczyk nasz zakwasić. Można użyć łyżkę octu, jeżeli ktoś lubi. Zagotuję i wrzucimy naszą botwinkę. Ostatni składnik, nasza botwinka. I jeszcze chwilkę od zagotowania, tak około 10 minut. Zostanie nam tylko jeszcze dodanie śmietanki, a to jeszcze za chwilkę, niech się pogotuje. Zupka ugotowana, wystarczy tylko teraz zaprawić śmietaną. Tu mam śmietanę 18. Żeby nam się nie zważyła, to nabieramy trochę zupy, wlewamy do śmietanki i mieszamy.
O, ładnie nam się rozmieszała. Przelewam do zupy. I oczywiście jak wlewam, to od razu mieszam. No proszę bardzo, nie zważyło się. Każdy może doprawić sobie według swojego gustu, do smaku. Ja tam lubię trochę pieprzu dać. Pieprz na koniec dodaję. Sprawdzamy, czy jest słone, na kwaśność. Przejdźmy do ziemniaczków. Ziemniaczki mam ugotowane już. Dodaję troszeczkę ze smażonej cebulki, troszeczkę mleka i ugniatam. Takie trochę pire nam wyjdzie. Zupka jest bardzo smaczna, próbowałam. A teraz muszę ładnie podać. Wkładamy ziemniaczki na środku. To będzie większa porcja, to chyba dla mężczyzny. Robimy w środku takie gniazdeczko. I posłuchajcie, jeżeli nie macie co zrobić z ćwikłą z chrzanem, która wam została ze świąt, ja zawsze serwuję po łyżeczce do ziemniaczków, a może jeszcze troszeczkę. Wystarczy nalać zupki do talerza. Oto pyszna, aromatyczna nasza wiosenna zupa barszcz z botwinki. Ja życzę smacznego, do zobaczenia, pa!